A po nagraniach pakowanie do Kotliny Kłodzkiej. Chciałam zmieścić do jednej walizki i prawie się udało. Ty będziesz miała osobną torbę, tak? Też jedziesz. Też jedziesz. My jesteśmy właśnie w trakcie nagrywania rolki. Ta rolka jeszcze dzisiaj pojawi się u mnie na profilu. Pokażę Wam z bliska moją stylizację. Piękna jest ta koszula. Nie wiem, czy dobrze widać, ale no, takie haftowane kwiaty. Trochę już w klimacie świątecznym, ale przede wszystkim jeszcze w klimacie wyprzedaży, bo ten weekend jest już ostatnim weekendem takich mega wyprzedaży. Moja stylizacja i cała rolka będzie oparta o współpracę z marką Ochnik, więc zaraz Wam pokażę takie pomysły na prezent, co można kupić już teraz na święta właśnie w fajnych cenach. Nie wiem, z czym Wam kojarzy się marka Ochnik. Mi przede wszystkim z pięknymi dodatkami, ubraniami. Jest w moim odczuciu to taka marka ekskluzywna, ekskluzywne rzeczy można tam kupić. Patrzcie, nawet skarpetki są tak pięknie zapakowane. Ciekawa jestem właśnie, co myślicie na temat dawania skarpetek pod choinkę. Ja szczerze mówiąc ucieszyłabym się z takiego prezentu. Uwielbiam skarpetki, a jeszcze takie piękne to tym bardziej. Więc jeżeli już powoli rozglądacie się za świątecznymi prezentami, warto sobie zerknąć teraz właśnie w trakcie jeszcze tych największych wyprzedaży i po prostu prezenty kupić nieco taniej niż później te ceny wrócą do normy. Zostawiam Wam tutaj link do strony i oczywiście później Was zaproszę na rolkę.